No nie no, dlaczego taki Kompany jest wielki i jest szybszy od Aguero? To jest takie, wiecie, takie trochę dziwne. Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku FIFA czternaście Ultimate Team. Muszę się wam dzisiaj czymś pochwalić. Taki, taka jedna osoba, mój widz, Adrian, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, zaproponował Pink Slipsy i no po prostu byłem pewien, że przegram, no ale jakoś po prostu miał chłopak zły dzień. No i zobaczcie, zobaczcie, co wygrałem. Tak jest! Team of the Match Pogba! Tak samo mamy tutaj jeszcze blinda, który musi zdrożeć. Mam dwa blindy, wiecie, bo pieniążków oczywiście potrzebuję, no ale nie przedłużając, zobaczcie sobie mój skład. Mm, Petr Czech na bramce, S O David Luiz drugi, Kompany, S P D Fellaini, P O Walker, tutaj, y, na lewej obronie Baines, L P Schürrle, S P O Rooney, y, prawy pomocnik jest to Nani, no i na napadzie Aguero Jeto. Jak na razie jest dobrze, tak samo do mnie doszedł nowy trener, zobaczcie jaki trener, zobaczcie, już taki siwy, bo się stresuje tutaj moją drużyną, ale spokojnie, spokojnie, spokojnie. Dobra, jak wygląda kondycja? Hmm, jest dobrze. To dzisiaj sobie przetestujemy chyba Pogbę, tak myślę, w tym spotkaniu jakoś się go wpuści może w, no, w drugiej połowie. Chyba że będzie tak dobrze, nie będzie go trzeba wpuszczać. Jak na razie widzicie, utrzymanie mamy w kieszeni, jeszcze cztery mecze, no i cztery punkty nam potrzebne. Dobra, tworzymy sesję i czekamy. Dobra, kogoś nam znalazło, Real Madrid. I tak samo przypominam, że macie do obejrzenia w... O Boże, strzeliła mi butelka po wodzie. <gasps> Ona jest groźna. Przypominam, że macie w sobotę do obejrzenia odcinek z kariery Evertonu, ponieważ jest już nagrany, jest już nawet zaplanowany, więc po prostu wystarczy go obejrzeć. No, myślę, że wrzucę go na dwunastą, trzynastą, coś koło tego, więc po prostu wstaniecie sobie w sobotę, włączacie kompa YouTube slash, youtube kropka com slash ComsonPlayGames, no i tam będziecie mieli filmik. Dobra, nie przedłużając, zapraszam was do skrótu z tego spotkania. Jak widzicie, tutaj podstawowa B P L, więc nie powinno być ciężko. Dobra, wywalczony rzut rożny. No i patrzcie teraz, patrzcie teraz. O, ale gówno. Czekajcie. A kurde, znowu no nie dał. Dawaj, dawaj. No kurde, co tu się dzieje? <laughs> To jest jakaś rzeź. No oczywiście, że będzie wrzuta, no. Hmm, gratuluję, gratuluję. Mirallas strzelił bramkę z główki, z wrzutki. To było naprawdę dobre. Zobaczcie, jaka idealna bramka, wręcz, no, perfekcyjna jak dla mnie. Ty grasz na główki, kolego? Aha. A ja nie gram. No co jest? What the fuck? Poczekajcie, no. Dobra, dawaj, to już jest go... No co jest? No nie wierzę w to, Jezu. Masakra jakaś. Dawaj, Rooney. No. What the fuck?
Kurde. To już prawie było niemożliwe, że on to obronił. Czyli lagi w tej grze. A tak jak już wspominałem, FIFA piętnaście już drewniaki nie pograją niestety. Znaczy jak dla mnie na szczęście. No i dobra, jak widzicie na statystyki, gościu oddał trzy strzały, hmm, z czego z główki to było, to były ze dwa. Może jeden oddał sobie tak normalnie, oddałem jedenaście strzałów, no ale to jest logika FIFA. I gościu naprawdę gra jak na stypie, za chwilę mogę wam pokazać po prostu powtóreczki, jak on gra. Gra bardzo, podaje więcej niż Barcelona normalnie na jakimś meczu. Ło! No i spalony. Co to miało znaczyć? Ale widzieliście, jak zarąbiście? Patrzcie. Patrzcie, jak przypierniczył. Pyk. No i ten tylko dobił i... Och, straszne. Dobra, dawaj mi to, synek. Już koniec imprezy. Dobra, gol. No, co? No nie, <laughs> no. To już nie wiem, czy to jest celowe, celowe to jest przez grę, czy co. No ale no nie wierzę, że tyle razy strzelać. I po prostu, żeby to nie weszło. Przecież ja się czuję, jakbym grał z botami. Zwariuję. No w końcu gol, w końcu gol w pięćdziesiątej dziewiątej minucie z rzutu rożnego. Tak, całą ziemię, całą ziemię, nie, pocałuj jej w nos, bo są tacy zarąbiści i tworzą handicapy, co jest w ogóle bezsensowne. Patrzcie, patrzcie jaka akcja, patrzcie jaki gol, patrzcie. Normalnie w minutę robi akcję i oczywiście to się kończy sukcesem. Zawsze, zawsze się kończy sukcesem. <laughs> Gratulacje kolego, chciałeś na pustą trafić, taki jesteś cwaniaczek. Ach! Koniec meczu, to nie wiem, jak dla mnie to jest bekowe, bo zobaczcie, ile strzałów oddałem, a ile oddał ten noob. Moim zdaniem, no, no po prostu, no to jest noob, zobaczcie, taki skład ile kosztuje. dwa tysiące, trzy tysiące max. Nie no dobra, kompany może jesteś warty. No ale ogólnie no to jest śmieszne, jak bronił jego bramkarz. Zobaczcie, oddał chłopak cztery strzały, a w pierwszej połowie też było, że oddał jeden strzał celny. Ja oddałem dwadzieścia cztery strzały i szesnaście strzałów celnych, więc fuck E A, fuck E A, to są naprawdę, ja ich nienawidzę. Jak FIFA piętnaście będzie do dupy, to pierdzielę, przenoszę się na P S A i walić FIFA w tyłek, E A w tyłek, że tak powiem grzecznie. No i co, i to było, to by było na tyle, więc spodziewajcie się odcinka w sobotę, wbijajcie na fanpage'a. No i trzymajcie się, na razie.